Witam Was, moi drodzy, to jest kolejny odcinek z cyklu Herbatka u Natka i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się odwaliło na tegorocznej Eurowizji. Zapraszam.
Q, Q, Q. You're cool. Q, I'm out.
Muszę Wam powiedzieć, że oglądam ten konkurs od dziesięciu lat, od momentu, kiedy reprezentowała nas Monika Kuszyńska. Co roku jaram się tym tematem, co roku czekam, aż wybiorą naszego reprezentanta. Nie zawsze udawało nam się dotrzeć do finału, dlatego kiedy dowiedziałem się, że w tym roku reprezentować nas będzie Justyna Steczkowska, to bardzo się ucieszyłem, ponieważ uważam, że jest to najlepszy wybór, jaki mogliśmy podjąć z wszystkich propozycji, które mieliśmy w preselekcjach i w ogóle uważam, że był to najlepszy występ Polski na Eurowizji w przeciągu tych ostatnich dziesięciu lat. Zapowiadało się to wszystko bardzo dobrze, bardzo się cieszyłem, że Justyna aż tak zaangażowała się w promocję swojej piosenki, w ogóle w promocję swojego występu, bo przecież nagrywała TikToki do piosenek innych reprezentantów. Bardzo dużo było takiej obecności we wszystkich mediach.
Hi, what happened, sir?
We're T C S, ma'am. I'm afraid I have to tell you, we have to arrest you.
Me? Why?
For being too sexy.
<laughs>
Take her away.
Oh my God, I am fifty-two years old and I am too sexy. Oh my God, I'm so happy. Moi
T C S, we're the best in the world.
Young boy arrested me. I'm so happy.
Można powiedzieć, że Justyna po prostu wyskakiwała z każdej lodówki i to bardzo dobrze, jak jedzie się na Eurowizję. Oczywiście wokalnie też wypadła zajebiście. Jest to jedna z niewielu polskich wokalistek, która może się pochwalić czterooktawową skalą głosu, także jest to naprawdę coś niesamowitego i każdy, kto odrobinę zna się na muzyce i na śpiewaniu, wie, jaki Justyna ma niesamowity talent. Naprawdę wszystko zapowiadało się fantastycznie. W pierwszym półfinale uważam, że wypadliśmy świetnie, mieliśmy genialny występ, wizualizację, ten y, słowiański smok, tancerze, stroje, głos Justyny, który był po prostu niesamowity, bezbłędny. Justynie udało się dopiąć swego i poleciała faktycznie do góry na tych linach. Wyglądało to bardzo spektakularnie. Karkołomne show, no bo i latała, i biegała, i grała na skrzypcach, i tańczyła, i śpiewała przecież taką ciężką piosenkę, jaką jest Gaja. Także naprawdę myślę, że pierwszy raz w historii tego konkursu i w historii naszego udziału w Eurowizji nie mamy nic do zarzucenia. I zauważcie, jak cały kraj się zjednoczył, jak w końcu naprawdę no, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi komentujących było zadowolonych, dumnych, wspierających nasz kraj. To się naprawdę rzadko zdarza. Było takie poruszenie, zobaczcie, że wszystkie filmy angażowały i promowały przy okazji swoje produkty występem Justyny. To było coś niespotykanego. Jeżeli obserwujecie mnie na moich social mediach, na Instagramie, na którego Was zapraszam oczywiście, i na TikToku, to wiecie, jak bardzo ja się tym wszystkim ekscytuję. Pierwszy raz nie było aż tak wielkiego hejtu na e, Polskę. Może dlatego, że też mieliśmy po prostu bardzo dobry występ i nie musieliśmy się w końcu wstydzić. Super się to oglądało, były emocje. Oczywiście widzowie docenili nasz występ i bez problemu przeszliśmy do finału, ale tutaj już zaczęły się schody. Nic nie zapowiadało na początku tej masakry, która ma nastąpić. W ogóle im bliżej tego finału, tym więcej było takich przesłanek, że jednak kurczę, możemy pierwszy raz faktycznie być wysoko, a nawet i wygrać tę Eurowizję, bo była plota na przykład przed samym finałem, że T V P zarezerwowało Tauron Arenę w Krakowie na przyszły rok w maju, kiedy odbywa się właśnie zawsze Eurowizja. Więc każdy się jednak kurczę łudził i, i miał nadzieję, że, że w tym roku będziemy docenieni przez składy jurorskie z innych krajów. Niestety było jak zawsze. W momencie przyznawania punktów jury od innych krajów okazało się, że no niestety nie możemy liczyć znowu na ich wsparcie. Nie dostaliśmy oczywiście żadnej dwunastki od żadnego kraju. Łącznie wszystkich punktów przyznanych Polsce było siedemnaście, zawrotna suma. No i już wtedy wiedzieliśmy, że prawdopodobnie będzie to powtórka z rozrywki z roku dwa tysiące szesnastego, kiedy to reprezentował nas Michał Szpak i po przyznawaniu punktów jurorskich był on na przedostatnim miejscu, a potem, kiedy przyznawane były punkty od widzów, poleciał na samą górę tabelki, ponieważ był trzecim najlepiej ocenianym występem wśród publiczności. I wiecie, w tym roku wszyscy byli wkurzeni, ale można było się tego spodziewać, że znowu e, będą te punkty szły na kraje, które są ze sobą dogadane. Co prawda nie było aż tak chamsko jak w poprzednich edycjach, gdzie te punkty e, były przyznawane tym samym krajom i dwunastki, czyli tą największą liczbę punktów, którą przyznaje każdy kraj, leciały ciągle do tych samych państw. Wiecie, zawsze są dwa, trzy kraje, które są tak mocno faworyzowane i wszystkie dwunastki lecą do tych krajów. W tym roku było to dosyć zróżnicowane, ale niestety dalej było widać bardzo mocną faworyzację takich krajów jak Szwajcaria, Izrael, no i oczywiście Austria, która w zakładach bukmacherskich była na drugim miejscu. Finalnie okazało się, że jednak była pierwsza i wygrała tegoroczną Eurowizję. Justyna nadrobiła punktami od widzów. Było to niesprawiedliwe, żenujące. Jakim cudem Polska mogła po przyznaniu wszystkich punktów od jury znajdować się na przed, przedostatnim miejscu, wiecie, trzecia od końca, a po głosowaniu nagle znaleźć się w top dziesięć i finalnie skończyć na czternastym miejscu. W porównaniu na przykład Szwajcaria, która miała bardzo dużo punktów od jury, od widzów dostała zero punktów, rozumiecie to?
Przejdźmy do samego występu Justyny. Ja osobiście uważam, że zaśpiewała ona nieco gorzej niż na występie półfinałowym, ale w dalszym ciągu był to bardzo dobrze zaśpiewany utwór. Zastanawia mnie jednak praca kamer. Wiecie, uważam, że ten występ był pokazany dużo gorzej niż występ półfinałowy. Wydaje mi się, że tutaj nie może być mowy o żadnym przypadku i o tym, że tak się po prostu ułożyło, bo wiecie, było mnóstwo prób i w pierwszym półfinale wszystko było pokazane bardzo dobrze. Każdy moment, każdy kadr. Wyglądało to naprawdę świetnie, a w finale mam wrażenie, że to się wszystko tak rozjechało i uważam, że było to zrobione celowo, no bo jednak wiecie, przy takim występie wszystko jest dopracowane co do sekundy. Tam nie ma naprawdę miejsca na e, jakąś pomyłkę. W momencie, kiedy startuje piosenka, startuje całe show, które jest czasowo idealnie obliczone i wszyscy, którzy przy tym pracują, wiedzą, w którym momencie mają zacząć opuszczać Justynę na linach, wiedzą, w którym momencie mają zmieniać kadry i właściwie myślę, że to jest nawet zaprogramowane, że te kadry się zmieniają, więc w jaki sposób mogli dopuścić do tego na przykład, że pokazywali Justynę w momencie, kiedy ona odplątuje się z tych lin, gdzie tak naprawdę no, nie powinno być tego widać, tak? I to psuło efekt. Wychodzi na to, że opuścili ją za szybko, dlatego pokazali ten moment i dlatego Justyna dobiegła też za szybko, więc nie miało to wszystko takiej dramaturgii. Jeśli chodzi o skrót występu Justyny, który był tak komentowany przez wszystkich, niestety muszę tutaj się zgodzić z większością ludzi, którzy twierdzą, że no, był wybrany kiepski moment, kiepski fragment występu po prostu na ten e, skrót. Z tego, co twierdzi Justyna, był on wybrany przez nią. Oczywiście wiemy, że ten skrót występu Justyny nie miał znaczenia, jeśli chodzi o głosy od jury, bo były one przyznawane dzień wcześniej po specjalnym występie dla nich i ogłaszane były tylko w momencie wielkiego finału, ale mogłoby nam to pomóc, jeśli chodzi o zdobywanie głosów od widowni. Powinno się wybrać taki fragment występu do tego skrótu występów, żeby on faktycznie przypomniał widzom, którzy chcą oddawać swoje głosy, ale nie wiedzą jeszcze na kogo, że to było coś niesamowitego, a nasz skrót przedstawiał Justynę wiszącą po prostu na linach i dopiero zaczynającą gdzieś tam wydawać z siebie te wysokie dźwięki, ale no umówmy się, no nie był to zbytnio ciekawy fragment w porównaniu do tego, co przedstawiał cały występ, więc no był to taki strzał w kolano tutaj akurat ze strony Justyny. Ale mimo tego chciałem zaznaczyć tutaj, że jestem dumny z naszej reprezentantki i uważam, że dała z siebie sto procent. Także Pani Justyno, dziękujemy.
Teraz to ja się wkurwiłem.
To jest niezależne, kogo my wyślemy na tą Eurowizję. Mógłby to być Michael Jackson, który zrobi najlepsze show za sto milionów i w dalszym ciągu, jeśli byłby on z Polski, nie ma on szans na wygraną. Tak bardzo polityczny jest ten konkurs. Jeśli chodzi o hipokryzję I B U i całej organizacji Eurowizji, w momencie, kiedy Rosja jest wykluczona z konkursu z wiadomych powodów, ponieważ po prostu atakują Ukrainę i przez nich jest wojna, a w tym samym momencie dopuszcza się do konkursu Izrael, który w momencie trwania finału Eurowizji atakuje Gazę i zabija setki niewinnych ludzi, w tym dzieci, to jest największe skurwysyństwo w historii współczesnej telewizji, które mogło się wydarzyć. Już w zeszłym roku Izrael wzbudzał kontrowersje i to, jak zdyskwalifikowali Holandię, ponieważ doszło do prowokacji. Holandia wygrała w sądzie i reprezentant, który był w zeszłym roku i którego wykluczyli w ostatniej chwili z konkursu, dostał prawo wystąpienia, ale stwierdził, że więcej nie bierze już udziału w tym chłamie. Dziwię się, że w ogóle Holandia wystąpiła, bo po tym wszystkim, co stało się w zeszłym roku, już nie będę tutaj wchodził w szczegóły, w ogóle nigdy więcej nie powinni się pojawić na Eurowizji. Ludzie strajkowali, gwizdali, po prostu wybuczeli całą reprezentację Izraela, a główny organizator wyciszył dźwięk z publiczności na czas trwania występu i kleił wielkie wiwaty ludzi. Skumajcie poziom tej propagandy. Skumajcie to, jak ochrona traktuje ludzi, którzy sprzeciwiają się i którzy wyrażają swoje niezadowolenie w stosunku do tego, co się odwala, krzycząc pod sceną. A myślę, że to wszystko, o czym wam teraz opowiadam, to jest tylko wierzchołek góry lodowej i wolę nawet nie myśleć, do jakich sposobów się uciekają, żeby postawić na swoim. Dlatego nie wiem jak wy, ale ja się poddaję, przestaję oglądać ten konkurs, mimo tego, że uważam, że idea samej Eurowizji była świetna. Jest to największy konkurs w całej Europie, jak nie na świecie. sto sześćdziesiąt milionów ludzi przed telewizorami. W Polsce występ Justyny oglądało ponad pięć i pół miliona ludzi. To jest niesamowity wynik, jeśli chodzi o polską telewizję. A nasz kraj na tym konkursie po raz kolejny został zdyskryminowany i potraktowany po prostu jak gówno. Jeśli nie zostaną zmienione te rzeczy, o których powiedziałem, to nie wrócę do oglądania tego konkursu. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Napiszcie w komentarzu, jakie są wasze emocje i odczucia po tegorocznym konkursie Eurowizji. A wiem, że wielu z was go oglądało. Jeśli podobał wam się ten odcinek, to oczywiście zostawcie lajka. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to kliknijcie subskrypcję i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach.